Masz wiadomość od osoby zmarłej. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Dwójka monet. Co wychodzi naprzeciw? Świat. Wynik, odpowiedź, rada. Król monet. Dołożę kartę. As mieczy. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Na spodzie talii jest karta trójka kielichów i to może być tło czytania. Zadowolenie, zabawa, imprezy. Sedno, dwójka monet. Osoba nieżyjąca mówi, aby podjąć decyzję. Mówi, aby opierać się na życiowym doświadczeniu. Wyciągnij z tego najwięcej korzyści. Zachęca cię, aby pokazać swój talent. Mówi coś o żonglowaniu pieniędzmi. Chce, aby wyjaśnić sprawy z przeszłości, które dotyczą umowy pisemnej, ustnej. Zachęca do podróży nad wodę. Też pojawiła się osoba nieżyjąca, marynarz. Osoba nieżyjąca mówi, aby przywiązać większą uwagę do spraw natury finansowej. Nie bądź osobą rozrzutną. Możesz wpaść w pułapkę kredytową. Przemyśl warunki umowy kredytowej. Otrzymasz drugą pracę, drugi etap. Dla osoby nieżyjącej jest ważny sklep, kantor, targ i również martwi się o nielegalne miejsca związane z przemytem, handlem, używkami. Osoba nieżyjąca chce, abyś była osobą elastyczną i spontaniczną. Śmieje się swoich zmiennych nastrojów. Też dla osoby nieżyjącej ważne są informacje, wiadomości. Mówi coś o komunikacji w związku, komunikacji między parą.
Co wychodzi naprzeciw? Świat. Masz zbyt duże wymagania i wysokie oczekiwania. Osoba nieżyjąca prosi o pozytywne myślenie. Będziesz cieszyć się z sukcesu. Wyjedziesz za granicę. Osoba nieżyjąca prosi o rzucenie palenia papierosów. Wyleczysz depresję. Nie rezygnuj przed metą. Nie poświęcaj się dla miłości. Nie rozpaczaj. Twoja sprawa zakończy się po twojej myśli. Bądź wolna, wolny od zawiści i zazdrości. Wynik, odpowiedź, rada. Król monet, as mieczy i rycerz kielichów. Osoba nieżyjąca mówi o twojej niedojrzałości i pewnie chciałaby, abyś była osobą dojrzałą. Nie bujaj w obłokach. Ten mężczyzna będzie obiecywał gruszki na wierzbie. Będzie pięknie mówił o miłości, o stałym związku. A nic z tego nie wyjdzie. Stój mocno na ziemi. Osoba nieżyjąca chce, abyś nie polemizowała, polemizował z otoczeniem. Praktycznie podejdź do życia. Zachęca do dojrzałej postawy i odpowiedzialnej. Nie bój się ciężkiej pracy. Załatwisz sprawy związane z finansami, które dotyczą domu, nieruchomości. Dokumenty, które dotyczą nieruchomości domu, znajdziesz w salonie, w miejscu, w którym robiliśmy przyjęcia. Zakończ sprawę dotyczącą nieruchomości. Znajdziesz sponsora, współpracowników. Nie spoczywaj na laurach. Spłacisz zadłużenie, zobowiązanie kredytowe i tym podobnie. Osoba nieżyjąca mówi o jakiejś ważnej rzeczy, która jest położona wysoko, na górze, na piętrze, na strychu. Inna osoba nieżyjąca mówi, że ważną rzecz znajdziesz w miejscu, które jest nad wodą, otoczone wodą.
Nawiążesz kontakty z kontrahentami. Popraw relacje z innymi ludźmi. Wymieniaj się całym środkiem przekazu, telefony, SMS-y, maile i tym podobne. Osoba nieżyjąca chce, aby ruszyć w nowym kierunku, z nowymi pomysłami. Kieruj się rozsądkiem. Również osoba nieżyjąca mówi coś o ogrodzeniu, szczyt gór, miejsce, gdzie jest panorama. Często tam chodzi. Zdasz egzamin. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.